Siemano, tutaj Adachu, a to najlepszy skład do 50 tysięcy w EAFC 25. I żeby go zbudować, wchodzimy na stronę easysbc.io, która ma już pełną bazę danych kart z EAFC 25, a także ich wszystkie pozycje i playstyle złote. Więc przechodząc już do budowania, będziemy tutaj widzieli po lewej stronie cenę, gdzie jest moja myszka w tym momencie, bo także ta strona pokazuje nam przewidywaną cenę kart. A na bramce będzie portugalski gołcik, czyli Diogo Costa. Zasłużony na mundialu, upgrade zasłużony, karta super, wzrost topeczka. Statystyki też nie ma do czego się przyczepić, więc na bramkę na początek jak znalazł i będzie taniutki, bo liga nie domaga lekko. Na prawej obronie Jan Sebastian Bach, a tak naprawdę to Aleksander Bach, Duńczyk z Benfiki, który miał spoko euro, ma 3 na 5, super wzrost, bardzo dobre playstyle z srebrem, a których tu oczywiście jeszcze nie ma pokazanych jak coś, ale będzie miał ich około 7-8, tak było rok temu, więc karta topeczka. I co, na prawej obronie będzie bardzo dobrze śmigał, ja rok temu nim grałem razem z Di Marią, więc topeczka musi być. Na środku obrony mamy do wyboru, jest pierwszy zawodnik Jeremiah, jak Jeremiah, Jeremiah St. Just, czyli legenda już powoli tej gry, tego trybu. Bardzo szybki obrońca, super def, jak na to ile ma pace'a, spoko wzrost, gwiazdki też ok, podania mogły być lepsze, ale nie ma co narzekać, jak na początek topka. Ale jeśli ktoś nie jest fanem Jeremiah, to jest jeszcze inna opcja. Nazywa się Gonzalo Iñakao, czy jak mu tam było. I też bardzo przyjemny obrońca, podobny wzrost, trochę wolniejsza, ale lepsza defensywa, więc coś za coś. To już co wolicie, karty będą, wydaje mi się, na podobnym poziomie cenowym. Może trochę Iñakao będzie tańszy. Ale ja wybieram Jeremiah w tym momencie, nie? Drugi obrońca to już karta stopki, druga najdroższa, Benjamin Pavard,
Puts France level.
czyli zawodnik były Bayernu, strzelec pięknego gola mundialu, jak grał dla Francji. Dostał kartę SO wreszcie, i wreszcie karta jest grywalna, nie? Bo ma dużo pace'a, rok temu było około 60 kilku, teraz 75. Dostał też Jockey Movement złoty, więc karta wydaje się być mocna, mocarna tak szczerze, nie? Pace bardzo przyjemny, defensywa topka, fizyczność topka, playstyle złoty topka. No i co? No wydaje mi się nic tylko grać tą kartą, nie? Bo jest naprawdę bardzo przyjemna i będzie kosztowała, no tak około 10 tysięcy mi się wydaje, że to jest bardzo legitna cena, nie? Tą kartę. Raczej nie więcej. Lewa obrońca, czyli najgorszy punkt tego składu, najsłabszy. I tu jest też do wyboru albo full defensywa i dajemy Zambo Sanusiego, tego Zaidu, przepraszam, tego Sanusiego. Karta, no, na lewą obronę ok. Na full takiego typowego zostającego z tyłu, że po prostu odbiera piłę, da radę na początku gry na luzie. Tylko bolą te gwiazdki 2 na 2, nie? No ale jest jeszcze lepszy wybór od niego, lepszy. No, bardziej ofensywny wybór. Jest to Nuno Santos, czyli zawodnik z pięcioma gwiazdkami sztuczek w tym momencie. Dobrym w miarę pace'em, trochę gorszą defensywą, ale wydaje mi się, że no, zależy co kto woli, nie? Czy wolicie takiego typowego kloca, który będzie kasował tam na obronie i podawał piłkę i tyle, czy wolicie jakiegoś takiego atakującego jeszcze, więc Nuno Santos może być spoko.
Zostańmy na razie przy Nuno. Niech tak więc będzie. Na prawym skrzydle legenda Chelsea, może nie legenda, ale zawodnik Chelsea, Borussii, Christian Pulisic, czyli w tym momencie zawodnik AC Milanu, 4 na 5. No i statystyki widzicie sami, że są wybitne, tak szczerze, no ja co mówię, są wybitne jak na taką kartę. Będzie kosztowało około 5K, mi się wydaje, maksymalnie 6, raczej nie przekroczymy tej granicy, bo to też mówię, narodowość dziwna, liga też Serie A to nie jest jakaś topka liga dla ludzi na starterki, więc Pulisic spoko. O Jezu, coś tam. Kolejny zawodnik, kolega Pulisicia z drużyny, czyli Holender Reinert. Karta, która wchodzi do futa w sumie tak wreszcie z grywalnością. Daje, wygląda bardzo, bardzo przyjemnie. Wszystkie statystyki ma dobre, defensywa, fizyczność, pasy, strzały i tak dalej. Wzrost 185 wzrostu, więc też spoko. 4 na 4, dużo pozycji w razie czego, żeby go zgrać to jest topka. Reinert wystarczy na środek pomocy początkowy etap gry na spokojnie. No i do niego nieoczywisty wybór, ale ja go lubiłem. Benfiki zawodnik były, teraz gra w Besiktasie. Gedson Fernandes 4 na 3. No i też fajna ma sylwetkę, nie? 183 wzrostu. Będzie zwinny, mam wrażenie, jakiś taki w miarę, wiecie, tam będzie kręcił w środku pola, zbierał piłkę, atakował też taki box to boxik drugi. Więc to są nasi środkowi pomocnicy. No i na lewej pompie tak zwanej, jak to mówię w klasie, Saint-Maximin.
No tak było.
No kto go nie zna, to frajer.
Nie zmyślam.
A tak szczerze, no to Saint-Maximin to legenda FIFA, nie? Oczywiście. I każdy chyba resztą kartę powinien znać. To teraz R1 jeszcze, więc już w ogóle będzie topeczka, wywalili mu Trickstera. Więc Saint-Maximin na lewe wahadło, na lewą pompę będzie topeczką. I pierwszym napastnikiem bezwzględną legendą jest Rafa, nie? Co roku w starterkach, co roku mocny, co roku przyjemny. Widzimy pace, strzały, super, dribbling też super. No i co, nic tylko nim gracie, tak szczerze, no wybitny się wydaje na początek, nie? Nie ma co nawet dyskutować o tym. No i najdroższa karta w tym składzie, czyli pan Gyökeres. Gyökeres, nasz kloc. Nasz kloc 3 na 5. Bardzo dobre fizyczność najlepsza w grze w ogóle. Dobre tempo, spoko strzały, więc Gyökeres na początek pod kloca, bardzo spoko na atak. No i co, to byłby skład, taktyka do niego wleci na dniach, jak będą oficjalne już role plus tych zawodników. I <clears throat> co, zapraszam do obejrzenia tego filmiku, jeśli jeszcze tego filmiku gdzieś tutaj będzie. Jeśli jeszcze nie kupiłeś EAFC 25, albo chcesz dowiedzieć się, jak najlepiej zacząć w tej grze. Miłego dnia, siema.